Dzień 13, wieczór. Z Księgi Powtórzonego Prawa 5, 12-15. Będziesz zważał na szabat, aby go święcić, jak ci nakazał Pan, Bóg twój. 6 dni będziesz pracował i wykonywał wszelką twą pracę, lecz w siódmym dniu jest szabat Pana Boga twego. Nie będziesz wykonywał żadnej pracy, ani ty, ani twój syn, ani twoja córka, ani twój sługa, ani twoja służąca, ani twój wół, ani twój osioł, ani żadne twoje zwierzę, ani obcy, który przebywa w twoich bramach, aby wypoczął twój niewolnik i twoja niewolnica, jak i ty. Pamiętaj, że byłeś niewolnikiem w ziemi egipskiej i wyprowadził cię stamtąd Pan, Bóg twój, ręką mocną i wyciągniętym ramieniem. Przeto ci nakazał Pan, Bóg twój, strzec dnia szabatu. Z Księgi Wyjścia 20:11. W 6 dniach bowiem uczynił Pan niebo, ziemię, morze oraz wszystko, co jest w nich. W siódmym zaś dniu odpoczął. Dlatego pobłogosławił Pan dzień szabatu i uznał go za święty. Rozważanie. Boże Ojcze, Dzień Pański jest Twoim dniem. Jest wspomnieniem dzieła stworzenia, wyzwolenia z niewoli egipskiej i dniem zmartwychwstania Twojego Syna. Chcesz, aby ten dzień był dla nas dniem szczególnym, naszego przymierza z Tobą i zapowiedzią radości nieba, które przygotowałeś dla nas. Naucz mnie każdą niedzielę przeżywać jako świętowanie i spotkanie z Tobą, moimi bliskimi i z sobą samym. Rachunek sumienia. Czym jest dla Ciebie niedziela? Czy przeżywasz ją jako dar od Boga? Czy sam powstrzymujesz się od zajęć niekoniecznych i czy nie nakazujesz pracy innym w niedzielę? Pomyśl, jak lepiej przeżyć następną niedzielę. Błogosław duszo moja Pana.